Du får ta en nummerlapp.
Proszę wziąć numerek.
Ursäkta, kan du ta...
Przepraszam, proszę.
Ja, ja, jag har inga, jag har inga pengar.
Nie mam pieniędzy.
Det finns inga pengar här.
Nie trzymamy tu gotówki.
Det är, det är kontantfri.
No money. No dinero. To twoja krew. Tęsknię za prawdziwą Jill. Niet dzięki.
Jag har inga.
Tutaj nie ma pieniędzy. Nie chcę umierać. Ostatnio wyjechała po dwóch dniach. Zgodziłeś się na rehabilitację.
Det rånar.
Złodziej. Nie mam pieniędzy. Przysięgam. Pomocy.
Jack, Jim, det
Jak? Jim? Rabunek. Zapomniałem zapłacić. Nie. Ktoś rabuje bank. Tam. Biegiem. Czekaj. Może być uzbrojony. Policja, stój. Pomocy. Obrabowano mnie. Mierzył mi z broni w twarz. Jak? Jest uzbrojony. Czekaj, proszę się uspokoić. Przynieś moją broń.